Czas Wszystkich Świętych to jest ten moment, kiedy odwiedzamy groby swoich bliskich. Tutaj niestety ten czas naszej zadumy czy też refleksji zakłócić może nieprzyjemne zdarzenie. Te nieprzyjemne zdarzenie to m.in. przestępstwa, które popełniane są w związku z licznymi kradzieżami, które mogą mieć miejsce na cmentarzu. To się wiąże z tym, że porządkując te groby bardzo często zapominamy o tych rzeczach, które odkładamy na pomnik, które zostawiamy na chwilę bez naszej uwagi. Dlatego my tu gorąco apelujemy, drodzy Państwo, abyście te przedmioty, które zabieracie ze sobą na cmentarz, cały czas mieli pod kontrolą. Jeżeli możemy, to bierzemy taką ilość pieniędzy, która jest nam potrzebna na tą chwilę. Unikamy takiej sytuacji, gdzie zabieramy zbyt dużo pieniędzy i jeszcze dodatkowo pokazujemy je w trakcie wykonywania różnych transakcji kupna, choćby tu przy okolicznych straganach ze zniczami czy też wiązankami. Drodzy Państwo, bardzo gorąco tutaj prosimy o to, abyście też wyjeżdżając na cmentarze poza miejsce swojego zamieszkania, pozostawiając swój dom i dobytek bez chwilowej obecności Państwa, abyście Państwo sprawdzili, czy wszystko jest pozamykane, czy gaz jest pozakręcany, czy wszystkie okna są na pewno zamknięte. Gorący apel również jest dla kierowców. Pamiętajmy, aby w tym czasie, gdzie będzie wzmożony ruch drogowy, pamiętać o przepisach ruchu drogowego, abyśmy tutaj nie popełniali wykroczeń, aby nasza jazda pozbawiona była brawury i także środków odurzających. Drodzy Państwo, pamiętajmy też, parkując samochody, aby robić to w miejscach wyznaczonych. Nie blokujmy dojazdu do miejsc parkingowych, nie blokujmy samochodów, które są prawidłowo zaparkowane. Ponadto nie zostawiajmy w tych samochodach żadnych wartościowych rzeczy. Może się powiem okazać tak, że ktoś, kto będzie przechodził obok, zauważy leżący portfel, jakiś telefon komórkowy, tablet, komputer i dla niego to może być niebywała okazja, żeby stać się nowym posiadaczem tych rzeczy. Drodzy Państwo, w tym okresie na pewno będzie zdecydowanie więcej patroli na drodze, natomiast chciałbym też zwrócić uwagę, że policjanci nie tylko będą służyć, dbając o bezpieczeństwo nasze, ale jakby zawsze będą służyć dla Państwa pomocą. Pamiętajmy jednak o ważnej rzeczy, że nasze bezpieczeństwo w dużej mierze zależy od nas samych.